Hej, cześć wszystkim, zapraszam was na kolejny odcinek z D B D. Wiecie, nie straciliście dużo, po prostu mi nagranie, no nie powiem co, poszło. Na starcie mi dojechał morderca. No. Idź. Właśnie spełniłam swoje marzenia i kupiłam dodatek. Właśnie oto z tą piękną panią. No nie kocham ją. Marzyłam o niej, że kupię. Z jednej strony żałowałam, no bo to drogie. Ale warto sobie spełniać marzenia. Tu idzie? Nie, dobra. Jest y, pan z bronią, tak. Pan z bronią jest. Gram chyba z jakimś Polakiem, bo pisze, że cynamonek. Więc super. Ostatnio grała z nami Anka. Też jakaś Polka. Niby go słyszę, ale go nie słyszę, wiecie? To jest taki stres.
Trochę tak dziwnie się czuję, że ja robię geny, a oni uciekają, nie? Ja sobie spoko nawet, bo wiecie, może wyjdziemy. Spoko by było w sumie. W końcu może ukręcę te geny po ostatnich meczach, jak oglądaliście. To no nie było tak ciekawie. Mordercy to nie byli tacy mili. A zazwyczaj nagrywam rano i jak mam wolne od innego grania. O Jezu, bramy są obok siebie, naprawdę? To jest jak ona śmiesznie biega. Okej. Uciekłam. Uuu. Nieźle. Plus jeden. Okej. A więc dziękuję za ten krótki, szybki mecz. Do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Bye!